Cześć, wiemy, że punkt P o współrzędnych dwa i dwa należy do wykresu funkcji f od x równa się a do x i mamy sprawdzić, czy punkt Q też należy do wykresu funkcji f. No to na początek musimy sobie wyprowadzić wzór tej funkcji, bo na razie mamy f od x równa się a do x, czyli a musimy sobie uzupełnić jakąś liczbą, żeby był konkretny wzór, bo to jest na razie wzór ogólny. I jak znamy współrzędne x i y jakiegoś punktu, który należy, no to oczywiście podstawiamy pod f od x y współrzędną, czyli dwa, i pod x x-ową i wiemy, że a kwadrat równa się dwa. To znaczy, że trzeba to spierwiastkować i a będzie równało się pierwiastek z dwóch. I oczywiście a jest dodatnie. Więc teraz możemy sobie podstawić do wzoru funkcji f od x będzie równe pierwiastek z dwóch do potęgi x. No i teraz sprawdzamy sobie nasze punkty. Wiemy, że współrzędna x-owa jeden, y-owa jeden, no to sprawdźmy sobie f od jeden. F od jeden to będzie tak. Pod a wiemy, że jest pierwiastek z dwóch, potęga będzie jeden, czyli to się równa pierwiastek z dwóch, a tu jest jeden, czyli ten punkt nie należy, bo dla jedynki jest wartość pierwiastek z dwóch. Teraz f od cztery sprawdzamy, czyli pierwiastek z dwóch do czwartego stopnia. I teraz pierwiastek z dwóch do czwartej to jest pierwiastek z dwóch do kwadratu i do kwadratu, czyli to będzie dwa do kwadratu, czyli cztery. Ten punkt należy, bo wyszło nam to samo, co tutaj w tym punkcie, ten sam, taka sama współrzędna y. Teraz f od ósemki sprawdzamy, czyli pierwiastek z dwóch do ósmej potęgi. Możemy sobie to rozdzielić znowu pierwiastek z dwóch do kwadratu i jeszcze do czwartej, czyli to będzie dwa do czwartej, czyli szesnaście. No wyszło nam co innego, czyli nie. I jeszcze f od minus ośmiu, pierwiastek z dwóch do minus ósmej, czyli jeden przez pierwiastek z dwóch do ósmej, bo to ujemna potęga, prawda? Czyli jak widzieliście przed chwilą, obliczaliśmy pierwiastek z dwóch do ósmej, to jest szesnaście, czyli wychodzi jedna szesnasta i ten punkt należy, bo wyszło nam tyle samo, co tutaj we współrzędnej y.